Swoimi postulatami, także ze swoimi protestami. I prezydent nigdy dla nich nie znalazł czasu. Prezydent Bronisław Komorowski nie przyjął, nie spotkał się ani z tymi, którzy żądali referendum w sprawie podwyższenia wieku emerytalnego. Mieli ze sobą 2,5 miliona podpisów popierających ten wniosek. Nie było dla nich czasu, a prezydent bez słowa podpisał rządową ustawę podwyższającą wszystkim Polakom wiek emerytalny. Coś, co w moim najgłębszym przekonaniu było po prostu działaniem antyspołecznym, bo Polacy podwyższenia wieku emerytalnego nie chcieli. To byli choćby ostatnio rodzice sześciolatków, którzy mają pretensje do rządu, mają pretensje do obecnych władz o to, że im narzuca, przymusza ich do tego, aby wysyłali swoje dzieci do szkoły w sytuacji, kiedy oni sami uważają, że te dzieci są na to za małe, że są na to niegotowe. Ani one, ani szkoła nie jest na to gotowa, żeby je przyjąć. Mają swoje propozycje, mają swoje oczekiwania. Ale niestety prezydent nie miał czasu, żeby ich wysłuchać. Pytałem o to specjalnie, bo ja się widziałem z państwem elbanowskimi i tymi, którzy z nimi współpracują. Miałem z nimi specjalne spotkanie i pytałem, czy było jakiekolwiek zainteresowanie ze strony prezydenta. Usłyszałem, że nie. Absolutnie nie. To, proszę państwa, rolnicy, którzy protestując przeciwko coraz trudniejszym warunkom życia, przeciwko coraz gorszej sytuacji, w jakiej się znajdują jako producenci żywności, przyjechali do Warszawy nawet protestować. To był desperacki gest. Nie było dla nich czasu. To także górnicy, którym rząd nie tak dawno nagle ogłosił, że będzie likwidował kopalnie i przystąpili do strajku, protestując przeciwko tej polityce likwidacji polskiego przemysłu. I prezydent powiedział, że on nie będzie stawał po żadnej ze stron i w związku z tym on nie weźmie udziału w żadnych rozmowach. Tymczasem nikt nie oczekiwał, że prezydent będzie jedną ze stron, bo nie o to chodziło. Prezydent powinien tutaj być arbitrem w tym sporze pomiędzy górnikami, rolnikami a rządem. Powinien pomóc osiągnąć porozumienie. Powinien być kreatorem dialogu, bo na tym właśnie polega rola prezydenta Rzeczypospolitej. Tak samo jak wtedy, kiedy przychodzą te wielkie grupy społeczne. Prezydent powinien ich przyjąć nie dlatego, żeby za każdym razem wyrazić poparcie. Myślę, że to jest po prostu niemożliwe, żeby prezydent za każdym razem i każdemu wyrażał poparcie. To byłoby niepoważne. Poza tym prezydent ma mieć swoje poglądy i wierzę w to, że za poglądy właśnie jest wybierany. Za poglądy i za postawę. Tylko chodzi o to, proszę Państwa, Tylko chodzi o to, proszę Państwa, żeby prezydent dostrzegał obywateli, bo tylko wtedy może być nazwany prezydentem wszystkich Polaków. Myślę, że w tym określeniu prezydent wszystkich Polaków nie chodzi o to, że wszyscy mają jednakowo myśleć z prezydentem włącznie i mieć jednakowe poglądy. Bo jakby tak miało być, to nie ma demokracji. Demokracji naturą jest różnica poglądów. Demokracji naturalne jest to, że mamy odmienne zdania na wiele kwestii. Tylko rzecz w tym, żeby mieć szacunek do siebie nawzajem. A prezydent ten szacunek wyraża właśnie przez to, że dostrzega obywateli i że jest gotów z nimi rozmawiać. Nawet wtedy, kiedy są niezadowoleni. Nawet wtedy, kiedy mają pretensje. Nawet wtedy, kiedy jego cała rola sprowadzi się do tego, że ich po prostu wysłucha. I powie im nawet: ja się z państwem nie zgadzam, ale dziękuję, że mogliśmy się spotkać. I nikt wtedy złego słowa na prezydenta nie powie. Jestem o tym przekonany, bo nikt nie będzie się czuł wykluczony. Każdy rozumie to, że możemy mieć różne poglądy. Ale to jest kwestia szacunku. Spotkanie się jest wyrazem szacunku. Danie możliwości wypowiedzenia się jest wyrazem szacunku. I myślę, że tak powinna wyglądać w Polsce prezydentura. W tej właśnie warstwie dialogu. I myślę, że takie jest też oczekiwanie społeczne. Ale prezydent, który jest wybrany przez naród, powinien także stać na straży ważnych spraw, ważnych spraw społecznych. I nie powinien się zgadzać na takie rozwiązania ustawowe, nawet jeżeli